Dalia, pokaż się. O tak. Tutaj chcesz usiąść? No to usiądź tu z tatą. Dalia z tatą siedzi? Zobacz, jak z tatą siedzi. Co Dalia pije? Pokaż. O! O, no jedzie auto, no. Chodź, jedzie auto. A tam są chmury, zobacz, jakie ładne chmury tam są na niebie. O. Tak. No, tam jest y, chmura i gwiazdy tam są.